Się krew zalała.
Dzień dobry, panie Błaszczyk.
Dobry, a gdzie malawka?
Nie wiem, panie Błaszczyk. Pewnie na grzyby poszedł.
Włazicie się jak muchy w smole. Czemu się spóźniasz?
E, tam. Parę minut.
Parę minut, parę minut. Roboty do cholery! Jakbyśmy się zabrali od samego rana, to do obiadu byłoby po zabawie. A tak co? Sam jestem, a ludzie się spóźnia, spóźniają. Co mam robić sam?
Panie majster, to ja zaraz sam.
Oj, głupie! Wydałem polecenie.
To dzisiaj też tego nie będziemy ścinać?
To nie twoja rzecz. Nie wydałem polecenia, czekaj. To musi być fachowo, a nie tak raz, dwa i ciąć. Przyjdzie ekipa, to będziemy ciąć.
A, ale się wleczenie go piorun strzeli. On tylko tak nogami przebiera, a stoi w miejscu. O, jak się, jak się kiwa na boki. Będzie się tak kiwał, kiwał, aż, aż wstanie. Może sobie jeszcze usiądzie, co? O masz. No, nie ma co, Kaziu. Musimy to sami robić. On już tutaj nigdy nie dojdzie. No, ale jak przyjdzie do premii, to zobaczymy, zobaczymy, panie Malaka.
Dzień dobry, panie Błaszczyk. Ale grzybów, panowie, pełne kosze ludzie niosą.
Proszę zdjąć piłę.
Kaziu, same prawdziwe jak pięść i zdrowe.
Panie Malawka, więcej taktu. Proszę to naostrzyć szybko.
Kaziu, pilnik!
Panie majstrze, potrzebny jest pilnik. Zdałem go panu wczoraj.
Pilnik wziął pan Malawka.
Jakbym wziął, to by był.
No to gdzie jest? No. A, tak. Może pod grzybami. Pan sobie żarty robi od samego rana. A co będzie potem?
Gdzieś go miałem.
To są te grzyby, jak pięść.
A czy ja mówiłem, że ja nazbierałem? Widziałem, jak ludzie z lasu nieśli.
Widzieliście, jak nosili.
O, chodziłem chyba po lesie, nie?
No to raz, dwa tniemy i do lasu, panowie.
Niekoniecznie musimy ciąć. Jak pień ma więcej jak cztery festmetry, to robota nie należy do nas, tylko do P I S D.
Może będzie prościej ciąć.
Prościej, nie prościej, a robota wtedy do nas nie należy. Potrzebne duże maszyny. Proszę zmierzyć obwód.
Ja bym ciął i do lasu.
Proszę nie dyskutować, tylko wykonywać polecenie.
Metr pięćdziesiąt.
A u samego dołu?
Bardzo dobre pytanie.
Dwa.
A czemu mierzysz na garbku?
Oj, co za różnica, parę centymetrów.
Co to za robota do jasnej cholery? Jak nie umiesz, to słuchaj starszych.
Pan majster to tak zawsze. To niedobre, tamto niedobre.
Bez laski.
Ja się roboty nie proszę.
Obejdzie się.
No dobra.
O. Gówniarz będzie mi tu wynalazki robił.
Niepotrzebnie się pan uniósł. Jeszcze surowy. Ale klubo kawiarnię w Janowie to Kazio zorganizował.
Klubo kawiarnię? Co oni tam robią?
A czytelnia jest, szachy, kursy rolnicze i kawę popijają z grontem.
Hmm. Jak to z grontem?
Nie wie pan? Jest kawa z grontem, to znaczy z fusami albo z ekspresu.
Ekspres mają? Po polsku mówi się pośpieszny, panie Malawka.
Przepraszam. Ale jako kierownik powinien go pan nauczyć tego i owego, jak do drzewa, jak do kobiety. Bo gdzie on tego ma się uczyć?
O, nie będę go przecie przepraszał.
O, nie trzeba zaraz przepraszać. Podejść, porozmawiać. Może ma jakieś kłopoty w domu? A tak co ludzie powiedzą?
A, no to co powiecie, Malawka?
Ja nie, ale ludzie.
Hmm.
Kazik! Chodź, pokażemy ci, jak się robi przy drzewie. No, Kaziu, chodź, chodź, chodź. Widzisz, Kaziu, ty jeszcze przy ścinaniu nie byłeś.
Tak. Narzędzia trzeba sobie przygotować. Wtedy robota sama się pali w ręku.
Tak jest.
A. Wzór na obliczenie powierzchni koła.
Pier kwadrat.
Dobrze. A wzór na obwód?
Dwa pier.
Dobrze.
Jakbyś czego nie wiedział, to pytaj.
No masz. Będziesz liczył, sprawdzę. Patrz. O! <laughs> To mówisz pan, że grzybów pełno.
A, ja tak siedzę i w pamięci obliczam. Do takiego kosza ile wejdzie kilo? No powiedzmy dziesięć wejdzie, a dziesięć kilo to kilogram suszonych.
Półtora.
No, może półtora. A półtora to jest złotych tysiąc. Pan jeden koszyk, ja jeden.
Dwa.
O rany! Pan dwa, ja dwa, jesteśmy ustawieni.
Ho! Niech to piorun strzeli. To razem jest, no jak półtora, dwa, dwa to cztery.
Półtora.
Jak cztery, to do nas nie należy.
A do kogo, panie Malawka, jak sam zbierałem?
Jest półtora.
Ale coś ty się upił. Dwa, dwa to cztery. Aha, no tak. Ale widzisz, Kaziu, My mówimy o czym innym. Pan Malawka ma bardzo interesujące propozycje. Jak wtrąca się do rozmowy, to zawsze mów na temat. O.
No to do roboty.
No!
Nie ma co. Jak się weźmiemy, to za dwie godziny będzie po zabawie.
A co to jest do roboty na dwie godziny?
Wyfasowałem, o! Co?
E, e, fajnie.
<laughs> Co?
Fajne, no.
<laughs> Bardzo fajnie.
Dobry. A widzisz, masz. Macie. Tak.
<laughs> O, fajnie. Twarzowo, tak.
Tak.
O, czekajcie, o, o tak.
<laughs>
Dobre, będę miał na motor.
Dobre.
O, ja ci dam na motor. To sprzęt służbowy.
Ale twarzowo.
No.
No to do roboty, panowie.
Zaraz, Kaziu, zaraz, zaraz, czekaj. Najpierw trzymaj. Najpierw musisz popatrzeć, jak to się, jak to się robi, to raz. Potem musisz ustawić znaki ostrzegawcze na drodze, to dwa. Ścinanie to nie jest, to nie jest takie raz, dwa, trzy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam z grzybami?
E, nic nie ma. Od rana schodziłyśmy nogi i nic. O, są tylko takie trzy.
Kazik, wejdź na drzewo i załóż linę. Ściągniemy, żeby na szosę nie poszło.
To, że nie potrafią zbierać, to nie znaczy, że grzybów nie ma. Naukowo mogę panu udowodnić, że grzyby muszą być o tej porze.
Naukowo, nie naukowo, a do kierowniczego stanowiska tak pan nie dojdzie, panie Malawka.